Cześć, tutaj Ewa z Pro-Wellness. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, a konkretniej w gabinecie pani Emilii Wołyniec, która, jak sama mówi, na co dzień zajmuje się leczeniem ciała, duszy i umysłu. Przyjrzymy się dzisiaj jej pracy i temu, jak pracuje z pacjentami, a także zapytamy jej pacjentów o to, jak odczuwają terapię na fotelu masującym. Pani Emilio, no to co? Zapraszamy dzisiaj Pani pacjentów, słyszałam.
Jak najbardziej tak. Przede wszystkim witam Was tutaj w Centrum Dobrego Samopoczucia i dzisiaj przejdziemy krótki fragment tego, co robię z pacjentami na co dzień, w jaki sposób pracuję z fotelem do masowania i co on przynosi dobrego osobom, które na nim się masują.
No to nie mogę się doczekać, zobaczymy, jakich odczucia. Jesteśmy właśnie z panem Adamem, który przed chwilą masował się na fotelu. Panie Adamie, co pana skłoniło do skorzystania z fotela?
Pani Ewo, jak kupujemy telefon, jakąś drogocenną rzecz, to prewencyjnie zastanawiamy się, jak go zabezpieczyć. Jak idzie zima, zastanawiamy się, czy wymienić opony, mimo że śnieg jest bardzo rzadko w naszej strefie klimatycznej w ostatnich latach. A jeśli chodzi o zdrowie, podchodzę do tego właśnie w ten sposób, bo jest bezcenne, więc podchodzę prewencyjnie i profilaktycznie. Po pierwsze, o wiele tańsze jest korzystanie z fotela niż z pomocy lekarza, a po drugie, no, zdrowie chyba jest najbardziej bezcenne, więc o nie powinniśmy zacząć i najczęściej o nim myśleć.
A co w takim razie panu daje korzystanie z masażu na fotelu masującym?
Od wielu lat pracuję w pozycji siedzącej, do tego bardzo dużo jeżdżę i odczuwałem dyskomfort po całym tygodniu takiej pracy, odczuwałem dyskomfort w okolicach kręgosłupa. Od kilku miesięcy przy regularnym korzystaniu 2 razy w tygodniu z fotela ten dyskomfort znikł, więc to jest ta główna zaleta, która mnie przekonuje, żeby regularnie z niego korzystać.
A co powiedziałby pan osobie, która chciałaby odbyć masaż na takim fotelu, albo osobie, która zastanawia się nad jego kupnem?
Pani Ewo, powinniśmy w życiu znajdować sobie balans między pracą i relaksem. Jeżeli jeszcze ten relaks połączymy z inwestycją w zdrowie, To chyba nie ma lepszej rekomendacji. Tym bardziej, że korzystanie z fotela pozwala nam na krótkie odcinki, 15-minutowe, 20-minutowe relaksy, które są połączeniem z zdrowiem. To jest chyba moim zdaniem najlepsza rekomendacja dla wykorzystania i korzystania z tego fotela. Jeśli chodzi o osoby, które myślą o zakupie fotela, myślę, jestem przekonany, że każdy chciałby mieć spa w swoim domu. Jest to wartość sama w sobie. Niewiele miejsca zajmuje. Jest to jedne z tańszych urządzeń, jeśli chodzi o posiadanie spa w domu. Łatwość dostępu, możliwość korzystania przez wiele osób, domowników, znajomych, których można zaprosić. Wydaje mi się, że to dzisiaj nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja właśnie w tego typu urządzenia.
Ostatnie pytanie, jak widzi Pan przyszłość takiego typu urządzeń?
Pani Ewo, od wielu, wielu lat coraz bardziej świadomi jesteśmy z korzyści, jakie płyną z profilaktyki i dbania o własne zdrowie, czy to w kontekście jedzenia, ruchu, czy ewentualnie masażu, więc myślę, że to urządzenie, tak jak wcześniej powiedziałem, bardzo niewiele miejsca zajmujące urządzenie, które nie absorbuje tak dużo czasu, to jest przyszłość, jeden z elementów zdrowego trybu życia, więc on się idealnie wpisuje w ten coraz bardziej popularniejszy trend wśród społeczeństwa.
No to super, bardzo dziękuję Panu za Pana opinię, za Pana wypowiedź. Myślę, że świetnie Pan zawarł w pigułce, w bardzo konkretnej wypowiedzi to, czego oczekujemy od fotela, czego możemy się po nim spodziewać i jakie są jego korzyści. Także bardzo dziękuję jeszcze raz za rozmowę i mam nadzieję, że to, co Pan powiedział, przekona naszych użytkowników.
Ja również Pani Ewo dziękuję za rozmowę. Urządzenie na pewno warte jest polecenia. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję. Jesteśmy właśnie z Panią Ulą, która przed chwilą odbyła masaż na fotelu. Pani Ulu, jakie są odczucia po takim masażu?
No jak zawsze, czyli jestem wypoczęta, zrelaksowana i odświeżona.
A jakie efekty dostrzega Pani po masażu na fotelu?
Po masażu na fotelu, no zdecydowanie ostatnio lepiej się zachowuję, jestem spokojniejsza, jestem bardziej zrelaksowana.
Moje ciało odpowiada na masaż, w związku z czym chodzę bardziej wyprostowana, bardziej świadoma swojego ciała. Jest fajnie.
Jakie widzi Pani walory korzystania z tego fotela?
Fotel jest fantastyczny, <laughs> naprawdę.
To już wiemy. <laughs>
<laughs> Fotel jest fantastyczny. Co daje przede wszystkim? Fotel masuje w kilku miejscach jednoczasowo. Żaden masażysta tego nie zrobi, bo albo jest tu, albo jest gdzie indziej. Tu aż czasami w głowie się kręci od tych emocji, jakie po drodze są i odczuć. To jest jedno i drugie. Momenty uciskania, uciskania rąk, uciskania całego ciała, barków, bioder. Niesamowite uczucie. Tego nigdzie nie było.
Czerpmy z niego to, co możemy z niego czerpać.
No oczywiście korzystam z niego regularnie już od paru miesięcy i polecam.
<laughs> Super, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Ten fotel znowu takim jest elementem spotkania, poznania w różnych aspektach w moim życiu, ale również tak jak z Ulą, żeśmy się spotkały też kilka miesięcy wcześniej w pracy nad fotelem, bo znamy się już sporo czasu. I ten fotel też spowodował zamknięcie jednego etapu, a rozpoczęcie drugiego.
No tak, to zbiegło się w tym czasie, kiedy w moim życiu było troszeczkę zawirowań, gdzie samo aqua mi nie pomagało, a fotel znacznie mi pomógł, <laughs> bo to było kolejne miejsce takiej odskoczni, relaksu i oczyszczenia głowy i myśli. I wychodziłam zawsze stąd
Odprężona i przede wszystkim spokojna, nie?
odprężona, wypoczęta, spokojna i z nową energią. I z nową energią. O, zresztą kiedyś tu spotkałam panią wychodzącą od ciebie i ona też taka wyglądała, jakby się lekko nad ziemią unosiła.
Jak po masażu w fotelu masującym kosmicznym.
Prawda?
Bo praca nie jest to tylko i wyłącznie położenie się i odbycie, to też jest taka wewnętrzna praca, bo my też z Ulą i z innymi osobami też pracujemy w takim zakresie zarówno ciała, umysłu, jak i duszy, bo odbycie w masażu w fotelu masującym może być tylko fizycznym doznaniem, fizycznym aspektem, ale to nie tylko to, bo jak jesteśmy i się masujemy, to jeszcze zostaje głowa i myśli, wspomnienia różnego rodzaju, które napływają w momencie odprężenia. I tu zobaczenie tego, co się z nami dzieje poprzez myśli, co się przekłada na ciało, później można to puścić.
No tak.
I tak się dzieje. I to rzeczywiście pomaga.
I tak jak rozmawiałyśmy nieraz, że ta kompresja, która jest, czyli to uciskanie, to też daje takie poczucie przytulenia, otulenia, bezpieczeństwa.
Mhm. No to jest uczucie, którego nigdzie wcześniej nie znalazłam. Nic mi nie dało. Było fajnie, były ćwiczenia, były rozmowy, było wszystko, a tu jest takie właśnie takie zamknięcie w takiej pozycji wręcz embrionalnej w pewnym momencie i takie wejście w siebie. I to jest fajne. I to pomaga. I to się robi takie, to się odczuwa tak jakby, tak, dokładnie tak jak powiedziałaś, jak przytulenie.
Przytulenie i tego, co nam w tym obecnym świecie też brakuje, tego bezpieczeństwa takiego, trochę nawet momentu zatrzymania się, co chcemy, że chcemy odpocząć, ale też, że chcemy zobaczyć, co możemy zrobić albo z czego możemy już zrezygnować, bo jest to tylko balastem, który nam przeszkadza.
Mhm. No tak czy inaczej, zawsze od ciebie wychodzę zrelaksowana i silniejsza.
Fotel, głowa, ja, ty, my.
Fotel, głowa i my. <laughs>
Jak dopasowujesz masaż do pacjentów na fotelu?
Przede wszystkim wszystko zaczyna się od rozmowy. Tak jak wchodzimy i spotykamy się i zaczynamy rozmawiać, to po prostu wymiana słów i wymiana spostrzeżeń na temat czasu przed przyjściem tutaj, czy tygodnia, czy kilku dni, a dokładnie jego spędzenia. To decyduje o tym przede wszystkim, co i w jakim stopniu wybieram dla osoby, która korzysta z masażu.
Fajne to jest. Myślę, że <clears throat> fajnie, że ci ludzie się czują tacy zaopiekowani, nie? Że to, że ty jesteś, że jest ten fotel, że ten masaż jest mimo wszystko dostosowany do nich, nie? Że to nie do końca jest tak, że jest mechanizm, jest fotel, tylko że potrafimy go zrobić no, dla nich, po prostu dla nich, nie?
Tak, to jest to, co chyba różni większość rzeczy w świecie, że wszystko najpierw robimy, że jestem ja i dla siebie, że to ma być.
Mhm.
W tym przypadku pracując z osobami, które do mnie przychodzą, no to oni są dla mnie najważniejsi. Jednakże w tym wszystkim jestem ja i muszę słuchać i słyszeć i być uważną na to, co mówią i opowiadają, żeby móc we właściwy i prawidłowy sposób dobrać program, czy też później z nimi pracować.
Podoba mi się też to, że ty tak Wyciągasz dużo ze swoich doświadczeń, z jakichś tam i tych jakichś przykrzejszych sytuacji, że tak powiem, i tych pozytywnych i wiesz, jakby czerpiesz sobie taką swoją inspirację, taką osobistą własną i to próbujesz przelewać na ludzi, przynajmniej ja to tak widzę po tym, jak widziałam Cię z pacjentami, jak sobie tak rozmawiamy, to myślę, że to jest taka Twoja siła fajna, że wiesz, że tak sobie próbujesz przełożyć te swoje odczucia, żeby ktoś inny mógł poczuć to samo, co Ty, nie? Tak to czuję, tak Ciebie czuję, nie?
I to jest chyba tą siłą, co też powiedziałaś, ponieważ to jest prawdziwe, to jest szczere, to jest właściwe, to jest w tym momencie. Nie da się tego wiele razy powtórzyć, a nawet drugi raz się nie da tego powtórzyć. Wiele razy czułam się zawiedziona, jak szukałam odpowiedzi na wiele pytań i jedna osoba mówi zupełnie inaczej na ten sam temat, druga osoba krytykuje tą pierwszą osobę, trzecia krytykuje pierwszą, drugą i każdy chce być bardzo mądry, co nie oznacza, że to jest złe, tak? Tylko że jeśli mądrość czerpiemy ze źródła, dla mnie źródłem jest doświadczenie i wtedy ja jestem rzeczywista i prawdziwa w swoich faktach, w wypowiadaniu swojego zdania, swoich przekonań, to wtedy to wszystko płynie, jest takie naturalne. Jeśli chciałabym cytować klasyków, czy też cytować ludzi, to wtedy byłoby to tylko teorią, a ja najpierw muszę przekuć w praktykę, tak jak z fotelem, że najpierw musiałam sama doświadczyć i mogę podzielić się z tym z pozostałymi osobami. A jest jeszcze jedna rzecz, o której powiedziałaś, że z negatywnych czy ciężkich. Od zawsze miałam tak, że zawsze w minusie widziałam plus, że zawsze w każdej sytuacji, mimo że była trudna, to starałam się widzieć plusy i pozytywności. No, jeśli nie byłoby choroby, no to nie miałabym tego doświadczenia i nie mogłabym powiedzieć, że nic złego mi się nie dzieje, kiedy jestem masowana, nic złego mi się nie dzieje, jeśli jem coś, co w ogólnym pojęciu wydaje się, że jest szkodliwe.
No, wszystko się dzieje po coś, nie? Tak to też widzę. <clears throat> Nic się nie dzieje bez przyczyny. Jesteśmy tutaj też dlatego, że jakaś tam droga wcześniejsza to napisała. No i to jest fajne. Podoba mi się też to, co tam wcześniej powiedziałaś, jak rozmawiałyśmy na temat wykorzystania fotela do uwolnienia takich negatywnych emocji, typu ktoś mnie zdenerwował, to siadam i nie myślę o tym, że mnie zdenerwował, tylko radzę sobie z tym w trochę inny sposób i puszczam to po prostu, nie? To jest taka fajna też rzecz, jeśli chodzi o fotel, nie? Taka funkcja.
To też teraz mówiąc o tym, sięgnęłaś takiej ważnej rzeczy w naszym życiu, że nieważne, co nas spotyka, Ważne, jaką mamy postawę wobec tego, co robimy. I dla mnie masaż ten, którego doświadczałam przez 1,5 roku tajski, takim elementem był. Jak zaczęła się przygoda z fotelem, teraz jest fotel takim miejscem. Mogę być zła, mogę być nieszczęśliwa, ale to jest moje uczucie, wcale nie muszę obarczać ciebie swoją złością. I ten masaż, którego ja doświadczam i na którym ja pracuję, to jest takim masażem, że mam się zatrzymać i ja mam zdecydować, czy mam kogoś za coś obwinić, czy zobaczyć, że to ja wybrałam nie tą drogę, nie to podejście, albo jestem w błędnym przekonaniu i ono mnie prowadzi cały czas na manowce, a nie w kierunku tego, żeby było łatwiej, lepiej i przyjemniej.
Fajnie, że poruszyłaś takie tematy, które, jak teraz sobie tak o tym myślę, są oczywiste, no bo są oczywiste, no praktycznie to, o czym mówimy, o czym rozmawiamy, to są podstawy jakiegoś takiego życia w społeczeństwie, nie? A jednak dla większości są zupełnie nieoczywiste, tak mi się wydaje na ten moment, nie? Także myślę, że fajnie, że to poruszyłyśmy, to jest takie bardzo, bardzo ważne.
I zobacz, jaki trochę paradoks powstaje. Szukamy rozwiązań wszędzie dookoła, szukamy złotych myśli, a tak naprawdę mamy wszystko pod ręką, nie? Bo to nie chodzi o to, żeby mieć teraz wszystko. Bo jak mam wszystko, to nie mam nic, ale jak mam siebie i mam swoje myśli, mam to, co chcę w danym momencie i wiem, co chcę wykorzystać, żeby to sobie dać, no to mam wszystko, nie? Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jak zaczniemy przyglądać się tym najprostszym rzeczom, sobie samemu, poznawać to, że nas boli, dlaczego nas boli, albo czy chcemy, żeby nas bolało, bo możemy powiedzieć, że nie chcemy, ale jeśli nie będziemy nic robić, no to będzie to się tylko nasilało i będzie dolegliwość powstawała jeszcze większa i będzie kompensacja tego. A jeśli chcę coś zmienić i wiem o tym, to się po prostu na to decyduję. Wszystko zależy ode mnie. Cały świat, w którym ja obserwuję, w którym ja jestem, to, że wszyscy uważają, że wszystko zależy od wszystkich. Nie. Wszystko zależy ode mnie i ode mnie zależało, że jesteśmy tu, bo ja zdecydowałam się, że chcę pójść w przygodę z fotelem, nie wiedząc, nie mając wytyczonych tak naprawdę wszystkich ścieżek, tylko miałam przeczucie, tak zwaną intuicję, potrzebę. Wiedziałam, że to dobrze robi dla ciała i dla głowy i po prostu w to poszłam.
Fajnie, fajnie, że to poruszyliśmy, fajnie, że w ogóle się spotkałyśmy tutaj i <laughs> dzięki wielkie.
Bardzo. <laughs> Dzięki.